Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym kulinarnym odcinku. Dzisiaj, jak co piątek, będziemy sobie gotować, chociaż tak naprawdę może powinnam powiedzieć grillować. Dzisiaj zajmiemy się czymś, co już dawno powinno być na tym kanale, ale powiedzmy, że czekałam do czerwca. Zajmiemy się czymś, co lubi każdy Polak, czyli grillowaniem. Każdy Koreańczyk, tak jak każdy Polak, lubi grillować, ale Koreańczycy grillują troszeczkę inne rzeczy. I teraz wziąłem to jabłko i sobie myślę, co ona będzie jabłko grillować? Nie, nie, nie. Zaraz Wam powiem, co zrobię z tym jabłkiem. Koreańczycy może nie tyle, co inne rzeczy grillują, co inaczej przyprawione. W Korei też je się grillowaną karkówkę, tylko że przyprawia się ją w zupełnie inny sposób, marynuje się inaczej niż w Polsce. Ja właśnie taki przepis dzisiaj chcę Wam pokazać. Na marynowaną i grillowaną karkóweczkę. I to jabłko właśnie mi się przyda do marynowania tej karkówki. Będę też potrzebowała kilku innych składników, zaraz Wam wszystko powiem. A moja karkówka wygląda tak, muszę Wam ją pokazać jeszcze przed krojeniem, bo udało mi się kupić naprawdę piękny kawałek mięsa. Kupowałam w tym mięsnym pod blokiem, chyba pierwszy raz tam coś kupiłam.
Mama, 이거 봐요, 나와.
Mamy tutaj też cebulę i czosnek. Mam tu też słodkie białe wino. Możecie użyć półsłodkiego, możecie też nawet użyć wytrawnego, tak, wino.
Wino?
Mamy tutaj też miód, możecie go ewentualnie zastąpić cukrem. Mam sos sojowy oczywiście, no bo to koreańska kuchnia, troszeczkę sezamu, olej sezamowy jeszcze potrzebuję, nie wiem jak to się stało, że nie ma oleju sezamowego, olej sezamowy mam tam i tak naprawdę zamiast do marynaty warto go podać na końcu, po grillowaniu, żeby nie stracił swojej właściwości, więc może dlatego tutaj go nie dałam. I to chyba tyle ze składników do mojej marynaty. Najpierw przygotujemy marynatę, potem pokroimy karkówkę w plastry. Plastry tej karkówki będziemy maczać w marynacie i wkładać do pojemnika. Zostawimy to potem na około 3 godziny, może być więcej troszeczkę, może być nawet cała noc, a potem będziemy grillować. Więc ja już się zabieram za marynatę. Nie będzie tutaj dużo roboty. Przyda się na pewno taka tarka do ścierania i będziemy ścierać na początku jabłko. Ja tego jabłka nie będę ścierać na tych oczkach tarki, tylko na takich. O! To mi tu soczek spija z jabłka. Zaraz zrobimy soczek, Sonu. Tego jabłka ścieramy tak mniej więcej ćwiartkę, no ewentualnie pół. Ja będę przygotowywać dzisiaj marynatę na 600 gramów mięsa. Dobra, chcesz jeszcze jabłko?
Tak.
Dać jeszcze?
Tak. Jabłko, jabłko.
Proszę. I kiedy tak mniej więcej połowa jabłka została starta, to wezmę sobie też cebulę i tak samo zetrę na tych samych oczkach tarki. Będę ścierała tej cebuli połóweczkę.
Jeżeli nie chcecie ścierać cebuli na tarce, to możecie ewentualnie ją bardzo cienko posiekać. Kto to tak śpiewa?
1,
<laughs> W dzisiejszym odcinku, tak jak zawsze, o oprawę muzyczną dba niezastąpiony pan Sonu. Dodać ci jeszcze jabłko? Do naszej marynaty teraz dodamy czosnek. Ja mam oczywiście czosnek koreański słaby, więc dodam go 4 ząbki. Wam radzę dodać tylko 2 ząbki polskiego czosnku. Czosnek możecie posiekać albo przecisnąć przez praskę. Kolejne składniki mojej marynaty to białe słodkie wino w ilości około 3-4 łyżek. Raz, dwa, trzy, cztery.
5,
Dodaliśmy białe wino i często pytacie mnie, kiedy gotuję po koreańsku, czyli zawsze, <laughs> często pytacie mnie, kiedy używam białego słodkiego wina, czy możecie go zastąpić mirim, czyli takim alkoholem do gotowania azjatyckim. Oczywiście możecie go zastąpić, ja używam specjalnie białego słodkiego wina, bo jest łatwiej dostępne niż mirim. Nie musicie go kupować w azjatyckich sklepach, a efekt jest ten sam, więc polecam Wam po prostu białe wino, ale jeżeli chcecie, to możecie dać mirim. I teraz będziemy dodawać sos sojowy, no bo to w końcu będzie karkóweczka po koreańsku, sos sojowy musi być i sosu sojowego damy tutaj raz, dwa, trzy, Sonu, licz ze mną,
4, 5,
sześć. 6 łyżek sosu sojowego dodajemy i teraz dodajemy miód. Miód albo coś słodkiego jest tutaj niezbędnym elementem tego przepisu. Musi być coś słodkiego. Bardzo to pasuje do grillowanego mięsa i ja tutaj już mam chętnego na miodzik, więc proszę. I ja dodam tutaj 3 łyżki miodu.
1. Mama, 1.
Porządne 3 łyżki miodu. I do tego dodam jeszcze sezam. Sezam w ilości takiej 1-2 łyżek.
7,
Oczywiście prażony sezam.
7,
Chcesz sezam? Sonu, czekaj, a jak dam ci miodek, to będziesz miał sezamki. Dać jeszcze miodek? Proszę. I mieszamy to wszystko razem. Oczywiście ja tutaj dałam te 6 łyżek sosu sojowego, ale przy takiej ilości mięsa, i to jest tylko marynata, prawda, nie jakiś sos, w którym to się będzie dusić. Przy takiej ilości mięsa ta słoność się zgubi, więc warto tutaj dodać jeszcze porządną szczyptę soli.
Rybkę to
Szczyptę soli też chcesz? Szczyptę soli nie jest do jedzenia, ale mogę ci dać jeszcze sezamu. Chcesz?
To dodaj.
Co to też?
1 4 5 8 9.
Zajadaj. I oczywiście jeszcze sporą szczyptę pieprzu. Sonu, będziesz pieprz sypał? Sypiemy pieprz.
O! Taką marynatę przyprawioną już dokładnie odstawiamy na chwilę i przygotujemy sobie mięso. W Korei zawsze jak sprzedają mięso, taką karkówkę, to sprzedają już ją pokrojoną w plastry. Karkówka jest zwykle sprzedawana w takich centymetrowych plastrach. Ja specjalnie musiałam prosić pana z mięsnego, żeby mi dał niepokrojony kawałek, no bo chciałam wam pokazać, jak to pokroić, ale teraz będę żałować, bo na pewno będzie się kroić ciężko. Ale spróbujmy, kroimy. A nie jest źle.
Mama to robi.
Kroję. Kroimy. Takie plastry, dość cienkie. Kilka tych plastrów mi wyjdzie. Nie musimy się bardzo wczuwać, żeby to było ładne, bo potem grillując będziemy to sobie jeszcze kroić w trakcie grillowania. Tutaj to ja nie wiem już, jak ja to pokroję. Te końcowe plastry już nie są ładne. Krajamy żadnych tych takich tłustych, przerośniętych elementów. One muszą tu być, żeby to było smaczne. Okej, pokroiłam. Ostatni plaster został rozczłonkowany na części, ale to nic. Teraz będę marynować te plastry mięsa w mojej marynacie i to będzie koniec. <laughs> Przygotowałam sobie taki pojemniczek, gdzie będę mogła przechowywać to mięso na czas, aż się zamarynuje, i pojemniczek.
To jest. Mama to jest.
Zrobię tak, że trochę marynaty wleję na dno pojemniczka, położę tam jeden plaster mięsa, te resztki, przykryję to już tą marynatą i kolejny plaster mięsa. Kolejny. Tak, i ostatni. Wszystko, co tu jest w tej miseczce, dajemy do środka. Nie chcemy, żeby nam się te pyszności zmarnowały. Wygląda to tak i teraz zamykam pojemnik i włożę go do lodówki na jakiś czas, najlepiej na kilka godzin. Teraz jest godzina 14, więc spotkamy się na kolację o 18 i będziemy grillować. Mam nadzieję, że mieliście wszystkie składniki w domu i będziecie sobie mogli na sobotę takiego grilla przygotować. Jeszcze Wam tylko powiem, że ja tutaj dałam jabłko i to jabłko sprawi, że mięso będzie troszeczkę miększe podczas, to troszeczkę bardziej kruche po grillowaniu, ale jeżeli chcecie, żeby wasze mięso było naprawdę rozpływające się w ustach, to możecie do marynaty dać troszeczkę kiwi. Kiwi ma takie właściwości, że sprawia, że mięso robi się bardzo miękkie i takie naprawdę rozpływające się w ustach. W Korei bardzo często dodaje się kiwi do takich mięsnych potraw, żeby one były potem miększe dużo i tak samo można zrobić właśnie z takim grillowanym mięsem. Na taką ilość trzeba dodać mniej więcej 1/3 i można je tak samo zetrzeć na tarce. Więc tak, ja wkładam to do lodówki i widzimy się na kolacji. Siemanko, witajcie po kilku godzinach. Jestem tutaj z moim Powiedzmy grillem. Mam tutaj taką małą kuchenkę na gaz. W Korei takie kuchenki są bardzo popularne, ludzie mają je w domach i czasami sobie po prostu grillują na stole kuchennym. Ja dzisiaj będę grillować na blacie kuchennym. Oczywiście takie kuchenki są super też na jakiś kemping czy coś. I do tego mam taką patelnię, która tutaj ma taką rynienkę, że może z niej spływać tłuszcz. Tu sobie jeszcze zaraz podstawię jakąś miseczkę, żeby mi wszystko spływało. I będziemy grillować. Oczywiście najlepszym wyborem byłby tutaj prawdziwy, normalny grill na świeżym powietrzu, ale powiedzmy, że w domowych warunkach mojego domowego studia tylko to się nadaje, więc pokażę Wam w ten sposób. I już przechodzimy do grillowania. Ja już otwieram mięso. Wygląda ono tak. Ten pierwszy płat może być troszeczkę poszkodowany, bo miał chyba najmniejszą styczność z tym sosem, ale to nic. I tak powinno być ok. Pachnie to bardzo ładnie przez ten czosnek, przez to wszystko. Cebulę, ten sos sojowy sprawia, że ma to już od razu taki bardzo przyjemny aromat i już będziemy kłaść to na grilla, tylko najpierw sobie go musimy troszeczkę rozgrzać. Już włączam ten szałowy palnik. <laughs> Okej, chyba tak. O. I za chwileczkę, kiedy moja patelnia zrobi się gorąca, będę kładła kawałki mięsa. I ja tutaj zapomniałam Wam pokazać jednej rzeczy. Te moje kawałki mięsa pokrojone w plastry wyglądają tak. Zapomniałam Wam powiedzieć, że czasami w sklepach z mięsem koreańskich można dostać kawałki mięsa pokrojone. Może nadkroimy ten kawałek, żeby było do pokazania. Ponadkrajane tak, w takie paski. Nie wiem, czy to widać, ale ponadkrajałam go w takie paski. To sprawia, że mięso grilluje się szybciej, ten sos marynata bardziej wnika w środek, więc jest smaczniejsze. Bardzo polecam taki sposób nacinania mięsa, bo wtedy rzeczywiście grilluje się to szybciej i lepiej, ale tak, no zapomniało mi się, więc nie będę już teraz nacinać tych zamarynowanych, tylko grillujemy tak, jak mamy. I oczywiście nie ma ze mną mojego małego pomocnika, dlatego że takie grillowanie na tej gorącej patelni jest niezbyt bezpieczne dla małych dziecięcych rączek. Kładziemy na grilla. Wow. I takie grille też są często dostępne w koreańskich restauracjach, takich w Polsce, wiecie, restauracjach zwykle jak się zamawia koreańskiego grilla, jakieś mięso czy coś, to dostaje się właśnie taki grill na stolik i na nim się grilluje. Tak naprawdę zmieścimy wszystkie kawałki mięsa za jednym zamachem tutaj. Zostało mi tu trochę sosu, więc nic się nie stanie, jak lekko podleję nim to mięso.
I kiedy mięso zacznie się ścinać ładnie, obrócę sobie je na drugą stronę. Jak już się zacznie tak ładnie przybrązawiać, to wtedy potnę je sobie nożyczkami. Mam tutaj takie nożyczki do mięsa, to jest najlepsza rzecz w koreańskiej kuchni. Nożyczki do mięsa przydają się do wszystkiego, tak naprawdę do cięcia makaronu prosto w zupie. Ale takie cięcie tego mięsa podczas grillowania sprawia, że dużo łatwiej się potem je je i jest dużo smaczniejsze, nie mamy szans, żeby coś było surowe, a nie jest też takie za suche. Wiecie, jak czasami się robi karkówkę i chce się ją tak porządnie upiec, usmażyć na tym grillu, to ona bywa przesuszona, więc tego unikniemy, krojąc ją na małe kawałeczki i sobie tak ją... Och, nie mogę mówić, bo jestem taka już głodna tego. Ta marynata, będąc tutaj, pachniała bardzo dobrze, ale teraz to pachnie po prostu 100 razy lepiej podczas tego grillowania. I kiedy mięso już jest takie w miarę ścięte z jednej strony, to obracamy nasze kawałki i zaraz się zetnie z drugiej strony i będziemy je ciachać nożyczkami. Te tutaj ze środka, gdzie ogień jest najmocniejszy na moim <laughs> tym niby grillu, potnę sobie najszybciej. Swoją drogą taka ciekawostka, w koreańskich restauracjach bardzo często dają nam po prostu taką miskę mięsa zamarynowanego albo nawet niezamarynowanego grilla i róbcie sobie co chcecie, samemu się grilluje to mięso często. Często też są takie restauracje, gdzie przychodzi kelner, przychodzi obsługa restauracji i grilluje to dla nas. Ale wydaje mi się, że częściej są takie zrób to sam. Jest przy tym trochę zabawy, ale jest też fajnie, bardzo to się dobrze komponuje z jakimś lekko zakrapianym wieczorem. I zobaczcie, to mięso oczywiście w środku nie jest jeszcze usmażone, ale ja sobie je teraz potnę tutaj. Koreańczycy to zawsze tną na takie kawałki na jednego gryza, żeby im to było wygodnie złapać pałeczkami i żeby było wygodnie zawinąć w liść sałaty na przykład. Ta moja pocięta w paski karkóweczka tutaj się już ścięła najlepiej, tak naprawdę ona już w środku jest usmażona też nawet bez cięcia. Jej na kawałki by się tutaj teraz obyło. Dobrze, jak mam wszystko pocięte, to mogę sobie to teraz tutaj spokojnie, kawałeczek po kawałeczku troszeczkę pomieszać, żeby mi się wszystko ładnie usmażyło, żeby nie było nic surowe w środku. O, tu jeszcze taki kawałek bydle. W Korei w ten sam sposób grilluje się też boczek, tylko boczku się zwykle nie marynuje, nie przyprawia. Boczek grilluje się sam, taki bez niczego, w plastrach, mniej więcej centymetrowych, no może mniej niż centymetrowych w plastrach. Kładzie się te plastry na grillu i potem, kiedy już one są usmażone w miarę z obu stron, tnie się je nożyczkami tak samo. Taki kolor z jednej i z drugiej strony chcę uzyskać na tych kawałkach karkówki, tak żeby się skarmelizowało to słodkie całe i żeby było pyszne, soczyste, ale też upieczone i rozpływające się w ustach. Oczywiście, jeżeli nie chcecie tego robić na grillu, to nie musicie się bawić tak jak ja w jakieś patelnie do grillowania i palniki w domu. Możecie to po prostu wstawić na zwykłą patelnię, na kuchenkę gazową Wtedy to również będzie pyszne, tak jak danie z grilla. Więc nawet jak pada, to możecie sobie zrobić taką karkówkę. Dobrze, to mi się jeszcze lekko grilluje, ale ja już sobie spróbuję jakiś taki wypieczony kawałek. Mam tutaj liście pachnotki. To są liście takiej odmiany sezamu, która nazywa się pachnotka. Te liście oczywiście możecie zastąpić jakimikolwiek liśćmi sałaty. Z sałatą to super wychodzi i nie powiedziałam, co ja tu robię. Mam ten liść i zawijam sobie w niego kawałek mięsa. Na razie bez żadnego sosu, bo chcę poczuć smak karkówki bez dodatków. Bardzo jest gorące, trzeba uważać. I naraz do buzi. Pycha. Naprawdę pyszna i jeżeli widzieliście grubość tych moich plastrów karkówki, to może być Wam trudno uwierzyć, że ona jest miękka w środku, ale dzięki temu jabłku, dzięki temu marynowaniu, wszystko tutaj jest mięciutkie i rozpływające się w ustach. Grill wyłączony, będę to przenosić na talerz i będę za chwilkę podawać z ryżem. U nas to się je z ryżem, ale równie dobrze możecie to podawać jakkolwiek inaczej chcecie. Może być na przykład z fajnymi polskimi grillowymi sałatkami. Ale tak, bardzo, bardzo polecam karkówkę w ten sposób. I oczywiście, tak jak mówiłam, jeżeli nie chcecie się tak bawić i kroić tego podczas grillowania, to możecie sobie ją ponacinać, tak jak wcześniej pokazywałam, troszeczkę i wtedy grillować całą. Też powinno być wszystko w porządku. Taki mi wyszedł tutaj talerz mięsa z tych 600 gramów karkówki. Jest super, zaraz będziemy to zawijać w liście. Oczywiście nie trzeba tego zawijać w liście, można to sobie jeść też bezpośrednio z talerza widelcem albo pałeczkami, jak tam wolicie. Można też sobie zamaczać w sosie i taki koreański najbardziej uniwersalny sos do grilla to jest... O nie, olej sezamowy mi się kończy, co za po prostu przeoczenie. Taki najbardziej uniwersalny sos do grilla to jest olej sezamowy ze szczyptą soli. Najlepiej jakiejś takiej soli lepszej jakości, ale no, nie musi być. I w nim maczamy sobie ten kawałek mięsa i poezja. Nigdy nie jadłam tak miękkiej karkówki. Więc ja tu zostaję z tym talerzem, zaraz zawołam mojego głównego sprawdzacza smaku Sonu i zapytam się go, czy mu pasuje taka karkóweczka, ale jestem pewna, że tak. I nie pozostaje mi nic innego, jak zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że takie grillowanie z pierogami z kimchi Wam się podobało. Swoją drogą, na takiego grilla, w ogóle na grilla fajnie jest też ułożyć sobie kimchi i chwilę pogrillować. Super smakuje. Jeżeli macie takie, nie takie kimchi pokrojone w kawałki, tylko takie całe liście, takie wiecie, długie, to położenie ich na grilla i ugrillowanie troszeczkę to jest coś pięknego, są pyszne. Tak, dobrze, znowu się rozmarzyłam. <laughs> Więc to by było na tyle. Kończymy. Bardzo dziękuję Wam za wspólne grillowanko. Mam nadzieję, że dzisiaj jest piątek, więc mam nadzieję, że w sobotę wszyscy będziecie grillować karkówkę i pogoda dopisze. Ale jak nie dopisze, to sobie zróbcie na patelni. Ja mówię Wam, subskrybujcie, klikajcie łapki w górę <laughs> i oczywiście mówię Wam też papa i widzimy się już niedługo. Pa, pa!
Nie? Pa, pa!
Pa, pa. Dobre.
Dobry?